Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W naszym studiu dziś stoły dwa, mikrofony cztery, trochę nas więcej niż zwyczajowo jeden na jeden, bo dziś w naszym studiu Fundacja Włóczykije, która obchodzi swoje dziesięciolecie, a wśród tych gości, którzy dzisiaj przybyli, jest Ola Stępień, jest Darek Stępień i jest...
Julia Rączka.
Tak właśnie, czyli właściwie wychowanka, która praktycznie rzecz biorąc od początku fundacji w tej fundacji brała.
Dokładnie tak.
Czyli byłaś taka malutka, kiedy zaczynałaś.
Tak, około 6 lat miałam, no.
Wspaniale. I co, pamiętasz jeszcze coś z tych pierwszych czasów?
Pamiętam, że pierwsza próba była dosyć trudna, bo jakby do tamtej pory nie miałam takiej styczności stricte z mikrofonem, tylko gdzieś tam sobie śpiewałam i przychodzi pierwsza próba i pani Ola mi mówi, żebym zaśpiewała coś do mikrofonu, a ja po prostu w pełni przerażona. Popłakałam się, potem jakaś choreografia, tu mi się nie podobało, ale wróciłam. No i jak wróciłam, to już zostałam na kolejne 12 lat, także...
Wow, to jest wytrwały członek fundacji. Zaiste.
Tak, tak i bardzo zasłużony, bardzo zasłużony.
Moi drodzy, bo to jest tak, że ta rocznica dziesięciolecia wiąże się jeszcze z innymi rocznicami. To jest tak, pełnoletność zespołu, bo zespół Włóczykije ma już 18 lat.
Tak, wkraczamy w 18 lat.
I 35 lat twojej pracy zawodowej w kulturze.
Wkroczyliśmy już. Tak, tak, no, 35.
A to wszystko skończy się wielkim koncertem.
Tak, w Bielskim Centrum Kultury.
No właśnie, co tam się będzie działo?
A, no będzie to wielkie widowisko familijne, w którym naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Począwszy od rocka, skończywszy przez jazz, blues, soul, musical, piosenkę aktorską, poprzez nasze piosenki również autorskie. Jedną z nich solowo wykona Julia z płyty Energia Miasta.
Tada!
No będzie to przepiękne, taneczno-wokalne show familijne, na które gorąco już teraz zapraszam.
Za muzyczną oprawę odpowiedzialny jest m.in. Darek.
To znaczy, za muzyczną oprawę jest odpowiedzialny Paweł Stępień, czyli nasz syn, natomiast ja po prostu w zespole trochę komponuję, trochę gram na gitarze, na instrumentach perkusyjnych, natomiast no generalnie muzyczną częścią zajmują się profesjonaliści, a ja jestem takim, powiedzmy, amatorem, który lubi grać, lubi po prostu mieć styczność z muzyką.
Tada! A to nie jest tak, że jesteś bardzo ważnym elementem tego zespołu, dlatego że jesteś mężem Oli, tylko dlatego, że działasz w tym zespole, że go współtworzysz, współdziałasz. Dość skromnie o sobie mówisz.
To znaczy ja przede wszystkim wiem, powiedzmy, na ile jestem, że tak powiem, sprawnym muzykiem i muzykiem jestem, powiedzmy, średnim, natomiast będzie dużo muzyków, właściwie wszyscy pozostali, to są profesjonaliści. Także im będę trochę pomagał, głównie na instrumentach perkusyjnych, bo to mi całkiem nieźle idzie. No, przy okazji zagram też parę utworów na gitarze. No i myślę, że jakoś tam się wpasuje w klimat tych profesjonalistów.
Moi drodzy, załóżmy, że mówimy o zespole swojej pamięci sprzed 12 lat, ale sprzed 18 lat to jest już naprawdę mnóstwo wychowanków. To nie jest tak, że to jest Julia, tylko tych wychowanków jest no, można tak na dziesiątki, może setki?
No, chyba setki, setki.
No, ja myślę, że przez te lata osób, które rzeczywiście się dały zaznaczyć w zespole, które dawały coś od siebie, no to myślę, że ponad 200 osób. Takich naprawdę pełnych, pełnoprawnych członków zespołu, to tak myślę 200.
No, które po prostu spędziły z nami więcej czasu niż powiedzmy nie, na zasadzie, że przyszły na próbę, dwie próby, a nie podoba mi się, albo pół roku były, ale takich powiedzmy osób, które z nami spędziły przynajmniej rok, dwa, 3 lata, to rzeczywiście jest ich bardzo, bardzo dużo.
Co piąta próba i tak dalej mówimy.
No i co? I oni z reguły kontynuują te działania. No Julia na przykład jest cały czas.
Tak, no ja jestem cały czas. Ja też wiążę swoją przyszłość z muzyką i ze śpiewaniem, także to jest wszystko po to, żeby ułatwić mi przyszłość. Także ja jestem zaangażowanym członkiem.
Jak bardzo wiążesz tą swoją przyszłość?
No, chciałabym głównie kontynuować w kierunku musicalu, bo to jest coś, co jest moją pasją. Gram też w takim teatrze młodzieżowym, gdzie właśnie robimy musicale w Jaworznie, ale tutaj to tak naprawdę w Włóczykije to było takie moje pierwsze doświadczenie sceniczne z mikrofonem i tutaj tak naprawdę odkryłam, że to jest to, co bym chciała robić w przyszłości.
Czyli kontynuujesz swoje działanie, zaczęłaś tu właśnie we Włóczykijach.
Mhm.
Ilu jest takich, którzy zaczynali i coś robią dalej?
No, jest takich trochę. Oprócz Julii jest to też Karina Skwarczyńska, która też właśnie w musicalu.
Zresztą ze mną gra w musicalu w tym samym teatrze,
O, proszę bardzo.
Tak, gra z Julią, nagrywa swoje piosenki również.
także razem.
Na listach przebojów jest.
O, proszę bardzo.
Tak, no Julia i Karina to są takie najbardziej utytułowane nasze solistki.
Znaczy obecne utytułowane.
Obecne, tak, obecne, powygrywane konkursy rangi ogólnopolskiej, międzynarodowej, także nasza duma, Julia, Karina. Potem była Oliwia Lach, Też z nami 14 lat, która też już w tej chwili ma swoją szkołę wokalną, która w tamtym roku dostała się do The Voice of Poland i co prawda nie doszła do finału, ale na tyle się podobała Justynie Steczkowskiej, do której drużyny trafiła, że Justyna, kiedy ją musiała skreślić, od razu zaprosiła ją na trasy koncertowe, na swoje trasy koncertowe, występowała z nią w Spodku, bodajże w Częstochowie, w Gdańsku, także na
Na dużych scenach, na bardzo dużych scenach.
Czyli człowieki się rozwijają razem z wami.
wielkich, wielkich scenach dla...
Zresztą no, jedną z takich osób jest również Paweł, wasz syn, którego dzisiaj tutaj nam zabrakło. Musimy mu powiedzieć, ty Pawle, czemu cię tu nie ma razem z nami? On jest odpowiedzialny za strefę muzyczną, nie?
No tak, tak.
Pracuję nad tym, żeby ten koncert wyglądał dobrze muzycznie.
Mhm, okej.
Tak, kończę aranże jeszcze i mam mnóstwo pracy związanej z tym naszym widowiskiem.
Ale Paweł też muzycznie, że tak powiem, na tym naszym ogólnopolskim rynku zaistniał.
No tak, tak, tak. No właśnie tak naprawdę od Pawła się dużo zaczęło. Właściwie fundacja, można powiedzieć, pomysł na fundację rozpoczął się od Pawła i od Kamili Krzempek, która została wypatrzona na jednym z koncertów w mieście. Było takie święto ulicy 11 listopada, przejeżdżał tamtędy pewien menedżer, który usłyszał Kamilę i od razu po koncercie podszedł i zaproponował współpracę. Skończyło się to tym, że Kamila podpisała kontrakt z Uniwersalem, nagrała płytę. Dwa teledyski promujące płytę. Jeden z nich to Pasujesz, piosenka z płyty i w 2 dni miało to 1 000 000 wyświetleń.
O proszę bardzo, i to w 2 dni.
Także to była jedna taka myśl, gdzieś tam się zespół przez to troszkę rozsławił, a zaraz potem Paweł trafił do Mam Talent, dostał się do tego talent show i tam grając swój autorski utwór na flecie, bo jest flecistą przede wszystkim,
No doszedł do półfinału.
doszedł do półfinału. No i cóż, tam też była mowa o Włóczykijach, o tym, co on robi na co dzień, że współpracuje z rodzicami.
Mhm, mhm.
No i gdzieś tam to też zaczęło rozsławiać nasz zespół. Zaczęto nas zapraszać na dni miejscowości.
No, wy wystartujecie też w różnych konkursach, które są takie ogólnokrajowe, w różnych miejscach.
Tak, tak.
Często jeździcie z różnymi swoimi kawałkami w różnych wiekowych kategoriach.
To znaczy właśnie a propos konkursu, może ja teraz powiem, bo tak właśnie sobie przypomniałem.
Tak.
Założyliśmy zespół i ten zespół działał chyba 2 miesiące. I jak pojechaliśmy na pierwszy konkurs do Łodygowic, no i oczywiście na zasadzie powiedzmy pojedziemy na konkurs, ale nikt z nas nie przypuszczał, że powiedzmy tak się spodobamy, że wygramy. Także to był taki pierwszy sukces nasz, taki konkretny. Nie wierzyliśmy, że to jest w ogóle możliwe, że możemy tak po 2 miesiącach tak zaistnieć. Także takie... A potem się wszystko zaczęło, powiedzmy, rozkręcać.
Ale jeszcze... Tak, ale jeszcze wracając do tego, co mówiłam przed chwilką, że zaczęto nas zapraszać na dni miejscowości, ale potem nam zaczęło być mało i zaczęliśmy wymyślać koncerty z udziałem gwiazd różnych. No i to już tutaj potrzebowaliśmy przy tych koncertach wsparcia. No i wsparcia od miasta, od powiatu, od różnych instytucji, bo to wiadomo, koncerty w produkcji bardzo drogie. No i byliśmy zmuszeni właśnie założyć organizację pozarządową. Założyliśmy Fundację Wspierania Talentów Dzieci, Młodzieży i Dorosłych Włóczykije. No i oczywiście naszym celem nie było tylko zajmowanie się zespołem Włóczykije, bo wiadomo, to jest organizacja pożytku publicznego. Trzeba też robić dobrze jakby społeczności, a nie tylko zajmować się jakby swoimi podopiecznymi. Stąd właśnie te koncerty dla miasta z udziałem naszych oczywiście podopiecznych.
No właśnie, jakie gwiazdy?
I pierwszą to była Aneta Sablik, bielszczanka, która wygrała niemieckiego Idola.
To jest dziewczyna, która mówi do ciebie ciociu.
<laughs> Tak, właśnie. Nasza była sąsiadka i też przyjaźniła się z Pawłem wiele lat, zresztą też wiele lat współpracy. Paweł też pisał dla niej piosenki, aranżował. Tak, i od Anety to się zaczęło. Bilety sprzedały się w parę dni.
A potem? Mhm.
Cała sala BCK była zapełniona. No potem...
Mogliście sprzedawać następne koncerty.
<laughs> Tak. Potem to była Asteja, tak, Asteja, taka znana bielska też wokalistka, świeżo upieczona finalistka The Voice of Poland. Potem był Grzegorz Wilk, taki
No, wszyscy znają Grzegorza Wilka, tak?
no właśnie, Grzegorz Wilk, który był takim nadwornym właśnie śpiewakiem, Jaka to melodia, też śpiewał w oratoriach Rubika.
Jaka to melodia, także...
Julia, jak wam się współpracowało z Grzegorzem Wilkiem, powiedz?
Ja wszystkie te koncerty bardzo dobrze wspominam, jeśli chodzi o pracę z tymi gośćmi naszymi specjalnymi, także no.
Znaczy to były też jakieś lekcje a propos wokalne lekcje, jakieś specjalne, czy podglądanie mistrza, coś w tym stylu, nie?
To też wiadomo, że to zawsze można było się właśnie, coś takiego, że właśnie można było się nauczyć po prostu słuchając, nie? Że wiedziałeś, że to chcesz zrobić tak, no i próbujesz, no i tak jak w tym stylu, co ktoś zaśpiewał, nie?
Mhm. Mhm.
Właśnie podpatrywanie tego, jak się stroi, jak się zachowuje przed próbą, jak rozmawia z obsługą techniczną, w jaki sposób się skupia przed koncertem, jak się zachowuje podczas koncertu, co mówi do ludzi.
Mhm.
No to wszystko bardzo kształcące było dla tych naszych podopiecznych i chcieliśmy coraz więcej i coraz więcej, żeby oni no, stawali się coraz bardziej świadomi sceny i coraz bardziej profesjonalni. No i
Po wilku?
proszę.
Po wilku. Czerwony kapturek.
Po wielku była Anna Jurksztowicz.
<laughs>
A.
Oczywiście, co prawda, to nie jest już tak popularna osoba jak swojego czasu w przeszłości, prawda, która śpiewała przeboje takie, które nuciła cała Polska, no ale na pewno w dalszym ciągu jest, że tak powiem, występuje, udziela się artystycznie, także troszkę inny rodzaj muzyki, ale też znowu kolejne inne doświadczenie.
Diamentowy kolczyk. Był to koncert muzyki filmowej i musicalowej, a ponieważ Anna Jurksztowicz nagrała piosenki do czołówek słynnych polskich seriali jak Ranczo, Matki, Żony i Kochanki, Klan, no to taki koncert wymyśliliśmy i do tego dołożyliśmy mnóstwo piosenek innych właśnie musicalowych, filmowych.
Tak, rozumiem. Jasne.
No, nagrywała też, dubbingowała też piosenki do Kubusia Puchatka.
Którą nasza grupa zresztą miała przyjemność śpiewać wtedy razem z panią Anną.
Także był... Właśnie. Tak, więc...
Mhm. Ile miałeś lat wtedy?
Mało, nie pamiętam.
Czyli byłaś malutka.
Jakaś czwarta klasa.
No, coś takiego.
No, coś takiego.
Okej, okej.
Ja chciałem jeszcze nadmienić, że taką ważną częścią naszej działalności jest to, że my też dość dużo gramy charytatywnie. Też nigdy nie odmawiamy, jeżeli ktoś jest w potrzebie, żeby po prostu wystąpić, żeby zebrać trochę pieniędzy na jakiś szczytny cel i takich koncertów mieliśmy naprawdę sporo. I to jest też między innymi jak gdyby jeden element naszej działalności fundacji, że nie tylko staramy się wspierać naszych podopiecznych, takich stałych, prawda, że są w naszym zespole, tak gdyby ich staram się rozwijać, promować, ale jednocześnie też jak jest taka konieczność, że musimy, znaczy musimy, że no w sensie musimy pewnie, tak, pomóc, to nie unikamy takiej też działalności, chętnie występujemy.
Mhm.
No i takich koncertów mieliśmy parę. Powiem, że część tych naszych wysiłków, tych koncertowych też dobrze się skończyła, że osoby, które praktycznie, no powiem tak może teraz nieładnie, ale miały umrzeć, żyją do tej pory, także takie dość też
O! Czyli macie jeszcze leczniczy charakter przy okazji.
Jest to nasza wielka, wielka radość, tak.
tak, taki terapeutyczny charakter.
Terapeutyczny.
Nawet cała rodzina z tym chłopczykiem chorym na raka mózgu, tak, będą na naszym koncercie teraz.
<laughs> Będzie teraz na koncercie. Tak, to można nawet w kategoriach cudu gdzieś tam określać, bo właściwie no, lekarze już nie dawali mu szans, a jednak, kurczę, udało się.
Cudownie.
Gro dzieci, z którymi przebywał w różnych klinikach, szpitalach, 95% tych osób już nie żyje. A Wojtuś żyje, jesteśmy, no to jest nasz sukces w pewnym sensie też gdzieś.
Jasne, jasne, jasne. Moi drodzy, a propos repertuaru na tą imprezę, która już wkrótce, bo przypomnijmy, kiedy to będzie?
26 września, czwartek, godzina 18, gorąco już teraz Państwa zapraszamy.
A można kupować bilety?
Tak, w Bielskim Centrum Kultury w kasie, no i też drogą elektroniczną.
I to wspiera waszą działalność, też działalność, czy jakiś cel charytatywny jest wyznaczony do tego, czy też to chodzi o fundacyjny?
Znaczy przede wszystkim wspieramy.
Wspiera naszą działalność, ale będzie też na holu, w kuluarach Bielskiego Centrum Kultury będzie prowadzona zbiórka też na chłopczyka, noworodka Kazika, który potrzebuje 16 milionów na leczenie, więc tutaj podczas naszego koncertu będzie można wesprzeć tego chłopczyka również.
Mhm. O rany, co z Kazikiem?
Kazik ma jakąś chorobę rzadką, która nieleczona z czasem prowadzi do śmierci.
Oj.
Po kolei będą zanikać pewne czynności życiowe.
Okej. Czyli przy okazji waszego koncertu można wesprzeć też
Mówienie, tam chodzenie.
Może znowu nam się uda, żeby Kazik też wydobrzał bardzo szybko.
Kazika. Tak. Tak, jakbyście państwo jeszcze się zastanawiali, bo repertuar albo coś w tym stylu, to przynajmniej wpadnijcie, żeby ocalić Kazika.
To znaczy ja myślę, że repertuar, my tak zawsze dobieramy utwory, żeby było coś dla każdego,
Tak, tak, oczywiście, tak.
Tak.
prawda? Czy nie tylko jest powiedzmy to, że gramy swoje utwory, bo mamy troszeczkę ich spłodziliśmy, że tak powiem, na przestrzeni tego okresu. Natomiast też gramy przeboje światowe, także na pewno będą takie melodie, które Państwo znają z różnego rodzaju powiedzmy wykonań, a zwłaszcza tych oryginalnych, czyli powiedzmy będą utwory Deep Purple, będą utwory Joe Cockera, będą utwory Blues Brothers, także tak sięgamy zawsze na taką górną półkę takich topowych światowych utworów. No i myślę, że generalnie nam to całkiem nieźle wychodzi i sądzę, że będzie tak samo na tym koncercie.
Dla potwierdzenia, żeby Państwo wiedzieli, z kim macie do czynienia, tuż po naszym wywiadzie wyświetlimy również fragment jednego z koncertów, tego z Abbą w roli głównej.
Tak, tak. No, tych koncertów właśnie mieliśmy sporo. Ja tu chciałem jeszcze tak nadmienić, że właściwie zawsze, za każdym razem próbujemy, żeby te koncerty były coraz ciekawsze, coraz bardziej profesjonalne, bo jak gdyby to jest taką naszą ideą, żeby nie stać w miejscu, że osiągnęliśmy jakiś tam pewien poziom i już fajnie jest. Nie, nie, absolutnie nic z tych rzeczy. Pomimo tego, że mamy trochę już lat, na przykład my oboje, prawda, ale ja cały czas uważam, że można się w każdym wieku rozwijać i my to też staramy się cały czas robić, żeby po prostu, no tym bardziej, że no właśnie mamy takie osoby, które są przy nas, które są młode, to są też dzieci, taka troszeczkę Powiedzmy, no starsze dzieci, właściwie można powiedzieć, że cały przekrój osób, tak.
Młodzież wspaniała, kwitnąca młodzież,
I po prostu, no mówiąc krótko, żeby oni chcieli z nami cokolwiek robić, no musimy się też rozwijać, musimy być cały czas, jak tak powiem, kolokwialnie na topie, prawda?
Mhm.
Także nie stoimy w miejscu, staramy się rozwijać.
To jeszcze na sam koniec jeszcze wspomnijmy o jednej rzeczy, a mianowicie, bo to jest tak, że ciągle są nowi, ciągle przychodzą nowi i co? Wtedy robicie jakieś spotkanie przed, tak jak Julia kiedyś się musiała zaprezentować, pokazać, jest jakaś selekcja dla nowych?
Znaczy tak było na początku.
Tak.
Wydawało nam się, że właściwie był nawet coś było w rodzaju castingu, nie?
Casting, no.
Bo tak jak gdyby też nie mieliśmy doświadczenia na początku, jak to...
Mhm.
na który przyszło 7 osób.
O!
<laughs> Zaledwie.
Na który powiedzmy...
W tym Julia.
Nie, wtedy jeszcze nie.
Nie, wtedy jeszcze Julii nie, ale
Wtedy nie.
Julia troszkę
Wtedy dopiero się urodziłam.
właśnie
później.
A, okej, dobra.
tak sobie pomyśleliśmy, że będzie casting, no i właściwie tych osób nie było zbyt dużo. No ale potem z biegiem czasu jak gdyby zaczęło nam chyba się bronić jak gdyby to, co robimy. Jesteśmy takim zespołem dość nietypowym, nie gramy też stricte jak powiedzmy dla dzieci, ale gramy tak dla wszystkich, mówiąc krótko.
Mhm, mhm.
I może to też właśnie też przyciąga. My właściwie nowi członkowie zespołu to są osoby, które widziały nas, dowiedziały się, chciałyby się sprawdzić w naszym zespole.
Mhm.
Także nie ma, właściwie od tego pierwszego castingu nie zrobiliśmy żadnego castingu.
Okej.
Znaczy powiem tak, osoby nowe, które przychodzą, od razu są wpuszczane na głęboką wodę.
Tak.
I albo wytrzymują to, wytrzymują pracę z nami, albo nie. Wytrzymują grupę, bo to trzeba od razu w grupę wejść.
W dzisiejszych czasach niemodne jest powiedzenie na głęboką wodę.
Jak nie ma tego flow, tak, jak nie ma tego flow z grupą
<laughs>
Tak.
też, bo to są grupy wiekowe.
Jasne.
Wiadomo, że 17-latka nie dam do grupy maluchów, tylko dochodzi do grupy Julki.
Tak.
Musi złapać jeszcze flow z grupą. Jeżeli od razu jest w stanie to zrobić, jeszcze w miarę dobrze śpiewa, to zostaje, jeżeli nie, no to selekcją naturalną po prostu jest wyeliminowany, sam odchodzi.
Moi drodzy, ostatnie już pytanie w tej naszej rozmowie. Włóczykije, skąd nazwa?
No cóż,
To znaczy, ja powiem anegdotę.
Okej.
Wbrew pozorom jesteśmy bardzo sławnym zespołem. Włóczykije, czyli The Rolling Stones. Bo to właśnie są Włóczykije, także
to była inspiracja.
A to nie są rolujące...
to była inspiracja. Nie, nie, to nie są toczące się kamienie, to jest idiom. Akurat ja uczę języka angielskiego, w związku z tym jestem świadomy tego, co mówię i to nie są toczące się kamienie, to są dokładnie takie obieży światy, włóczędzy i tak dalej.
A. Okej.
No i tak właśnie no, żona wymyśliła te Włóczykije, no ja powiedziałem, no bardzo dobra nazwa, nie? Będziemy się nazywać The Rolling Stones. No, także Mamy
Mhm. No proszę.
Nawet logo mamy trochę podobne.
dobrych patronów. Mamy właśnie, logo też mamy podobne, bo my, Rolling Stones ma takie usta z takim językiem, no mamy trampek też z językiem, troszkę żeśmy ściągnęli, także.
Aha. Okej, okej. No to nieźle, to nieźle.
Inspiracją było to, że chcemy, no tak jak muzycy, zespoły, włóczyć się po świecie, poznawać różne style muzyczne, występować w różnych ciekawych miejscach, no a przede wszystkim śpiewać w różnych językach i w różnych stylach. To była jakby podstawa. No a dalej no to już inspiracja.
No i po prostu lubimy to robić, nie? Bo czasami też muzycy jak gdyby podchodzą jak gdyby tak bardzo personalnie, prawda? Że trzeba zaistnieć, trzeba zrobić karierę. My nie, po prostu my to lubimy. My lubimy występować, my lubimy nagrywać nowe utwory, coś tam tworzyć nowego, także to nie jest taka sytuacja, że kurczę, fajnie, zrobimy sobie zespół i będziemy sławni. Nie, nie, absolutnie. My sobie robimy swoje, nas to bardzo cieszy, a przy okazji jeszcze jak gdyby jest to moment, czy powiedzmy jest to miejsce, gdzie dużo młodych ludzi przychodzi, którzy zamiast wisieć na trzepaku, tak powiem nieładnie, no to po prostu śpiewają i
No to wiszenie na trzepaku dzisiaj to bardzo zdrowe i dobre by było.
potem są efekty. Ja tak powiedziałem już tak powiedziałem ładnie, żeby nie powiedzieć inaczej, no ale że powiedzmy
Raczej tak, raczej grzebanie w telefonach,
Tak.
tak, ale że po prostu, że ci młodzi ludzie po prostu mają zapewniony czas, oni muszą się przygotować do prób, oni muszą powiedzmy potrenować i tak dalej.
prawda?
W związku z tym mają troszeczkę więcej zajęć, ale też powiem, to jest taka też ciekawostka, że to są naprawdę, tak się trochę pochwalę, to są czołowe postaci swoich szkół. Oni potem występują na akademiach i
I czasami miejscowości.
Julia, zdradź nam, ty jesteś na przykład, a propos czołowości, w Radzie Miejskiej.
miejscowości.
Ja jestem wiceprzewodniczącą Młodzieżowej Rady Miasta, także
To dla potwierdzenia tej twojej tezy.
Tak, tak.
A więc nie tylko muzyką nasi podopieczni żyją.
człowiek żyje.
Okej. Dobra, jeszcze raz. Kiedy was będzie można zobaczyć? Ta data to jest 20.
Szósty.
6 września, godzina 18, Bielskie Centrum Kultury. Musicie tam, kochani, z nami być.
A przed Państwem w naszym studiu występowały Włóczykije.
Tak, Włóczykije.
Tak.
Fundacja
Fundacja Włóczykije.
Włóczykije.
Wspierania Talentów Dzieci, Młodzieży i Dorosłych Włóczykije.
Tak, czyli Ola, Darek i Julia. Dziękuję Państwu za uwagę. Wam dziękuję za przybycie do studia. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.